Cześć, tu Grzesiek, a mamy ze sobą chyba pierwszy egzemplarz jeżdżącego Vivida, czyli roweru nowej polskiej marki. Marka pochodzi z Trójmiasta, a nasz rower powstał we Wrocławiu, ale zgodnie z życzeniami klientki. Jest z nami Justyna, chyba pierwsza w Polsce użytkowniczka Vivida. Rower został złożony specjalnie pod nią. Czy spełnił Twoje oczekiwania?
E, tak, przede wszystkim jest to sportowy gravel, takiego jakiego poszukiwałam. E, więc tak, spełnił moje oczekiwania zdecydowanie.
E, czy lubisz takie rzeczy jak integracja systemowa, czy w ogóle odgrywa to dla Ciebie rolę?
E, patrząc na to, jak ten rower schludnie wygląda dzięki temu, e, to tak. E, myślę, że też dodaje to trochę do e, aerodynamiki. E,
A czy to w ogóle ważna jest aerodynamika w tym współcześnie w gravelach?
Oj, patrząc na współczesne <laughs> Mistrzostwa Świata, zdecydowanie tak. Jest to rower sportowy, uniwersalny, zarówno do ścigania po odcinkach płaskich, jak i w terenie.
E, ale wiem, że startowałaś nie na gravelu, tylko w przełajach.
Mhm.
Jak było?
E, zabójczo trudno. Rower poradził sobie, przeżył, więc e, zadanie spełnił w kolejnej kwestii.
E, które miałaś miejsce?
Pierwsze.
No, najlepszy komentarz do tego roweru. Cała idea w ogóle tej marki polega na tym, że jest to custom od początku do końca. Człowiek przychodzi do twórców marki i mówi, co chciałby mieć. Do wyboru jest sześć różnych ram, czyli dwie gravelowe, dwie M T B i dwie szosy. E, I później wybieramy wszystko po kolei. Można wybrać charakter roweru, bo najpierw jest się pytanym, co chce się tak naprawdę robić. Czyli wybieramy bezpośrednio pod klienta sprzęt, który będzie później jeździł. To, co tutaj widzicie, to jeden z dwóch graveli, bo marka startuje z dwoma gravelami. Ten jest bardziej racingowy.
Racingowy, bo ramy są dwie, tak jak mówiłem. Jedna mieści troszeczkę węższe opony, druga mieści szersze opony, ale jednocześnie ma więcej uchwytów na wszelkiego typu akcesoria. Tak jak widzicie, tutaj czterdziestka, to jest czterdziestka w tej chwili, w tym drugim rowerze pięćdziesiątka. Jednocześnie mamy też takie rzeczy jak pełną integrację systemową. Wiadomo, aero jest bardzo ważne w tej chwili w gravelach, plus do tego inne cechy aerodynamiczne, czyli widelec, kształt ramy, kokpit odpowiedni i tym podobne rzeczy. Justyna, która jest użytkowniczką tego roweru, wybrała też inne komponenty. Na przykład w związku z tym, że startowała w tej chwili w przełajach, jest i mniejszy tryb przełajowy, chociaż jest to nowy Apex dwunastkowy. Rower jest sam w sobie sztywny, wiadomo, szybki, gravel do ścigania, lekki, ale jednocześnie ma sztycę V C L S kanionowską po to, żeby tłumić drgania. Cała idea marki opiera się na tym, że od początku do końca wybieramy wszystkie elementy, a twórcy marki na podstawie rozmowy z klientem składają cały rower. Podkreślam, na początku jest klient i to on decyduje, co chce mieć w rowerze. Dlatego, jeśli będą to gravele, to może to być racing albo rower bikepackingowy, albo jeśli będzie to na przykład M T B, będzie i to do wyboru hardtail do ścigania, ale i lekki sportowy full. Tak samo szosa. Albo wersja lekka, albo wersja bardziej endurance. Tutaj mamy przykład roweru przeznaczonego głównie do ścigania, lekko zmiękczonego tą sztycą. To jednak nie koniec, bo mamy karbonowe ramy wyselekcjonowanego producenta z Dalekiego Wschodu, tak jak wszystko stamtąd pochodzi, znanych marek, ale jednocześnie poza już wyborem ramy dopasowanej do klienta, plus osprzętem taki, jaki dokładnie chce, możemy też rower pomalować. To, co tutaj widzicie, to jest wersja podstawowa, no nie do końca. Rower może być w dowolnym rowerze, ale w tym designie, czyli na przykład złoto plus ten, plus ten efekt chmurek czy mgiełek może być w różnym kolorze. I to jest wariant podstawowy, który już od razu jest customem. Poza tym jednak będą też wersje limitowane, które oczywiście będziecie mogli razem wybrać, projektując swój rower, lub nawet stworzyć własną wersję takiego finalnego produktu.
Rower został przemyślany technicznie i tak złożony, bo między innymi ma najnowszego dwunastkowego już Apexa, tak jak widzicie, z tymi małymi klamkami. jeden razy dwanaście to idealne rozwiązanie do gravela. Poza tym mamy tutaj także polskie koła Dandy Horse, aluminiowe, ale najlżejsze możliwe. Plus z myślą o jeździe także jesienią i zimą, opony Hutchinsona czterdziestki, ale ze zminiaturyzowanym bieżnikiem M T B. To jest rower, który śmiało może startować w wyścigach i do tego został pomyślany, ale także pod kątem uniwersalności. Ten drobiazg w postaci sztycy amortyzowanej sprawdził się w poprzednim rowerze Justyny, działa tutaj. Dodatkowo zostało od razu pomyślane pod kątem geometrii, czyli jest jarzemko na wprost. Wszystko zostało idealnie dobrane pod klientkę dokładnie tak, jak chciała. Oczywiście ramy są na wskroś nowoczesne technicznie, czyli nie tylko jest to pochowanie pancerzy i linek tak jak tutaj, ale także rozwiązania typu ładnie rozwiązany klin blokujący sztyce, czy flatmonty, czy oczywiście sztywne haki. Do wyboru macie karbon i tylko karbon, bo ma być lekko, ma być szybko, ma być efektywnie. A co wybierzecie? Czy będzie to gravel, czy w przyszłości góral, czy może szosa? No to oczywiście decydujecie wy. Vivid, nowa marka, ale od początku wymyślona tak, żeby spełniać oczekiwania klientów. My będziemy ten rower testować prze-, przez kolejny rok. Przejechaliśmy już kilkaset kilometrów i turystycznie, i wyścigowo. Widzicie, jak to wygląda. No, mnie się podoba, powiedziałbym, gdybym był z Białegostoku, a całkiem przypadkiem jestem.